Witam Was w kolejnym odcinku. Ja jestem Kamil, a Wy jesteście na kanale Brex Auto Detailing. Ponad rok temu pokazaliśmy Wam odcinek z serii Dzień pracy w detailingu. Czas na drugą odsłonę tej serii. Przede mną są auta, które czekają w kolejce na naszym parkingu. Jest to Mercedes GLC, fabrycznie nowe auto, czeka u nas na parkingu na zabezpieczenie full front folią PPF oraz reszta auta zabezpieczamy powłoką ceramiczną. Następnie BMW E93. To cabrio otrzyma od nas solidne zabezpieczenie przed zimą, czyli glinkowanie, dekontaminację, jednoetapową korektę oraz aplikację twardego wosku. Lancia, czyli również cabrio, taki sam pakiet jak w BMW, z tym że z impregnacją dachu cabrio. Po mojej prawej widzicie Skodę Superb. Jest to auto, przy którym zakończyliśmy już detailing, jednoetapowa korekta lakieru, zabezpieczenie powłoką ceramiczną, aplikacja folii PPF na najbardziej narażone elementy auta. Zapraszam do obejrzenia. Po ogrywkach widzimy się w biurze. Nasze biuro przechodzi obecnie mały remont. Tworzymy dla Was komfortową strefę, gdzie będziecie mogli przy kawce zaczekać na swój samochód lub też porozmawiać z nami o detailingu, o tym, jak zadbać o swoje auto. Po mojej lewej znajduje się stand firmy Fresso. Możecie już teraz zakupić u nas zawieszki zapachowe, perfumy. Każdy z zapachów posiada tester, więc możecie sobie przetestować, który zapach trafia w Wasze gusta. Tutaj mamy regał, który póki co jest pusty, aczkolwiek już niedługo pojawią się tutaj dziesiątki kosmetyków samochodowych. Będziecie mogli sobie zakupić kosmetyki. My również doradzimy Wam, który kosmetyk zadba o Wasz samochód najlepiej. Na naszych ścianach znajdują się zdjęcia samochodów. Są to realizacje, które wykonywaliśmy w ostatnim czasie. Są one tutaj, jak i również za moim biurkiem. Jednak miejsca na naszych ścianach jest jeszcze sporo, także jeżeli odwiedzicie nas i wykonamy usługę, to również być może Twoje auto pojawi się na naszej ściance chwały. Teraz przechodzimy już na halę, zobaczymy, co w chwili obecnej dzieje się, nad czym teraz pracujemy. A na hali Nikola właśnie przygotowuje Audi A4. Jest to fabrycznie nowe auto, trafiło do nas w celu zabezpieczenia full front folią PPF. Reszta auta zostanie zabezpieczona powłoką ceramiczną.
Obok mnie stoi również Toyota RAV4. W tym przypadku folią PPF poddajemy zabezpieczenie full body, także całe auto zostanie zabezpieczone bezbarwną folią. Teraz przechodzimy na trzecie stanowisko i zobaczymy, czym właśnie zajmuje się Kacper. Na trzecim stanowisku Kacper zajmuje się właśnie detailingiem wnętrza. Jest akurat w trakcie prania tapicerki w Peugeotie. W tym odcinku to już na tyle. Jeżeli interesuje Was, jak auta przedstawione w dzisiejszym filmie wyglądają po skończonej pracy, zapraszamy na naszego Facebooka oraz Instagrama. Do następnego materiału, cześć!